Witajcie serdecznie, z tej strony Rafał i Red Pill News Pfizer Special, czyli odcinek specjalny skupiający się na bez wątpienia największej czerwonej pigule ostatnich dni, która zyskuje coraz większą popularność za oceanem. Chciałem, aby ludzie w Polsce też mogli zapoznać się z ostatnimi rewelacjami ujawnionymi przez Project Veritas, uzyskując je od samego kierownika działu badań i rozwoju Pfizera. Gnidy tracą kontrolę nad narracją w zastraszającym tempie. Zapraszam Was serdecznie na Rumble na pełny materiał. Link znajdziecie w komentarzu przypiętym pod filmem.